Nie mów tak do mnie!
Po co? Ale ona nie powiedziała.
To Zrób to, zrób to! Biję cię w zęby, to zobacz. I teraz możesz iść na policję.
W życiu bym się nie spodziewała, że pod własnym domem zostanę pobita.
My możemy rozmawiać na chodniku.
I co robisz?
Rozumiesz, świrowata.
Takim impulsem dla mnie, żeby wyjść i wyjaśnić tą sytuację, było to, że zaczęła wręcz krzycząc na ulicy do tej kobiety i pokazując nasze okna, mówi tak, to to okno, to to okno, tu mieszkają, tu mają kamerę, z tej kamery donoszą, to przez nią dostałaś mandat.
Ma kamery, wszystkich tak koło. No taki złamany. Będzie nagrywał.
Namawia się obcych ludzi, wciąga się niejako przeciwko nam, a my jesteśmy niewinni, bo my tego nie robimy.
Rozumiesz?
Się leje, dzwoń na policję.
No, na policję! Wy tylko umiecie dzwonić na policję, na policję! Świrowata ty! Zniszczę was! A ten paździoch twój to pójdzie siedzieć!
Prawo nie przewiduje sformułowania konflikt sąsiedzki. Nie ma znaczenia, czy ubliży nam, znieważy nas lub pobije nas sąsiad, czy też zupełnie obca osoba. Tymczasem policja ma tendencję do nadużywania tego określenia konflikt sąsiedzki, tym samym bagatelizując problem.
Problem zaczął się wtedy, kiedy się sprowadzili sąsiedzi spod numeru. Wtedy zaczęły się tutaj dziać burdy pijackie, awantury, zakłócania ciszy nocnej. Nam się to przejadło. I zaczęliśmy reagować w taki sposób cywilizowany, chodząc do Straży Miejskiej i na policję z tym problemem, żeby ktoś nam pomógł. No ale ta sytuacja stawała się z dnia na dzień coraz gorsza. Oni zaczęli nam ubliżać publicznie, bo i na ulicy, i tu na posesji przy ludziach.
Prawdziwą solą w oku sąsiadów stał się jednak monitoring zamontowany przez Siemianowskich.
Jak oni tutaj nie mieszkali, to brama była zamykana regularnie dla naszego bezpieczeństwa. Oni ten zwyczaj zmienili, nam się to nie podoba, bo my mamy tutaj okna stosunkowo niewysokie. I jak brama była otwarta, to tutaj wchodzili tacy bezdomni się załatwiać i pili piwa.
Dzień dobry. Możemy?
Proszę, proszę.
A wam przeszkadza ta kamera?
Tak.
A czemu?
Bo nie chcę być oglądana. Nie, nie ma.
Ale przecież to nie jest po to, żeby panią oglądać, tylko dla bezpieczeństwa.
Nie, ale ja nie chcę. Nie chcę. Proszę panią, myśmy jakiego bezpieczeństwa? Czyjego, przepraszam?
Ich bezpieczeństwa.
A czego oni się boją?
No zostali pobici niedawno. Przecież wie pani.
Ale kto pani tak powiedział, że oni zostali pobici? Jakim prawem on mnie może wyzywać? On może szkalować? On może brać, wyzywać mojego syna odwiecznego studenta?
A syn co studiuje?
Nie studiuje.
Tutaj mamy lusterko, w którym obserwowaliśmy, czy coś się dzieje, jak jeszcze nie mieliśmy kamery.
Tutaj mamy kamerę, z której korzystamy 2 lata. Kamera jest tutaj i ona też jest skierowana na bramę.
Nie, ja ci pokażę. Nie, nie wiedziałem, kim tańczysz.